Cześć, siemanko, witam Was na Odjazdowo. Tak, nie przysłyszeliście się? Odjazdowo. Reaktywacja kanału. W dzisiejszym odcinku mamy polski akcent i to nie chodzi mi o dużego Fiata, czy też Fiata sto dwadzieścia sześć P. Chodzi mi o samochód, który w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dziewiętnastego był produkowany w fabryce w Gliwicach. Swoją obecnością raczej nikogo nie denerwuje, a wręcz przeciwnie, nawet rozwesela, ponieważ jego uśmiechnięta mordka naprawdę potrafi zrobić uśmiech na twarzy niejednego użytkownika tego samochodu. E, Chciałbym Was zaprosić do testu Opla Astry J, czyli czwartej generacji w hatchbacku z silnikiem jeden trzy C D T I EcoFlex. Zapraszam. Opel Astra J jest czwartą generacją i według mnie również rewolucyjną generacją spośród całej historii tego modelu, ponieważ odmienił wygląd Astry o sto osiemdziesiąt stopni i z kanciastych zwykłych aut, które rdzewieją, zmienił ją w auto, które mimo swojej delikatnej nadwagi, jak mój kamerzysta, naprawdę może się podobać. Spójrzcie na jej uśmiechnięty wyraz przedniego zderzaka oraz okrągłą sylwetkę. Tego auta nie da się nie lubić. Osobiście mam uczucie jak przy pulchnym czterolatku, który pyta mnie, czy dam mu do złota na paczkę chipsów. Wiem, że niby jest gruby i tego nie powinien jeść, a jednak jest taki słodki, że i tak dam, dam nawet mu więcej. Wracając do Opla Astry, była produkowana w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dziewiętnastego, więc dziesięcioletni okres produkcji może już częściowo świadczyć o tym, że był to naprawdę udany model. Oferowano ją w pięciu wersjach nadwoziowych: hatchback trzydrzwiowy i pięciodrzwiowy, sedan, kombi, czyli Sport Tourer oraz cabrio, aczkolwiek ta wersja miała inną nazwę, a dokładnie Cascada. Do wyboru mieliśmy zarówno jednostki wysokoprężne, jak i benzynowe. Najsłabsza wersja silnikowa to wolno ssące jeden cztery benzynowe o mocy osiemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, a najmocniejsza jednostka występowała w najbardziej hardkorowej odmianie Astry, czyli wersji O P C. Był to dwulitrowy silnik benzynowy, który generował moc dwustu osiemdziesięciu koni i pierwszą setkę robił w sześć sekund. Całkiem nieźle. W dwa tysiące dwunastym roku auto przeszło delikatny facelifting, w którym zmieniono zderzak przedni i tylny oraz przemodelowano przednią atrapę. Wnętrze pozostało bez większych zmian. My osobiście mamy wersję przed liftingiem. Co do jednostek napędowych oraz wad naszego samochodu, należy nadmienić kilka istotnych faktów. A mianowicie, szukając na rynku wtórnym naprawdę bardzo fajnego, zadbanego egzemplarza, szukajcie czegoś, co deklaruje moc minimum stu dwudziestu koni mechanicznych. Nie chodzi tu o to, że słabsze jednostki są awaryjne, ponieważ nie, wszystkie silniki są bezawaryjne, ale chodzi o sam fakt, że jak wspominałem wcześniej, Astra ma nadwagę i niestety łapią one po prostu zadyszkę, tak, w tym samochodzie. Osobiście wybrałem jednostkę jeden cztery turbo benzynę, ponieważ łączy ona dynamikę wraz z naprawdę fajnym spalaniem. Co do typowych wad tego samochodu, płatać figle potrafi nam koło dwumasowe ze sprzęgłem, Co dziwne, szybko kończą się tarcze i klocki. Dodatkowo jeszcze jest jeden problem z wahaczami, ponieważ ich sworznie są wymienne i niestety, ale od razu musimy zmieniać cały wahacz, który jest aluminiowy, a wiadomo, że to troszeczkę kosztuje. Siadając do wnętrza Astry, do naprawdę bardzo wygodnego i fajnego fotela, widzimy ładny, naprawdę solidny boczek. Mimo przebiegu dwustu tysięcy, zobaczcie, nie jest w ogóle wytarty. Naprawdę kierownicę bardzo fajną, która jest intuicyjna, bardzo fajnie leży w, w dłoniach. Ładna, nie za duża, nie za mała, taka w sam raz. Zegary, które może owszem są troszeczkę nudne, ale za to są bardzo wyraźne i czytelne. Ale niestety jest jedna rzecz, która mnie obrzydza. Nie są to zegary, na które właśnie patrzycie, ale tylko mój wzrok lekko odbiega w prawo i widzę niestety to. To coś. Według mnie projektant się po prostu pomylił. Owszem, wszystko jest naprawdę bardzo fajne, solidne, ale ile tego ktoś naciapał, to jest tragedia. Osobiście mam odczucie, jakby projektant stwierdził, że dobra, zrobiłem fajną Astrę, jest lepsza od poprzedniej generacji, ale już chcę iść do domu, jestem troszeczkę zmęczony, no to całą obsługę komputera pokładowego oraz radia po prostu wrzucę sobie na deskę rozdzielczą, na konsolę środkową i będzie dobrze. Otóż nie. Osobiście piętnaście minut szukałem, żeby wejść w ustawienia i dodatkowo jeszcze coś zatwierdzić. Jestem młodą osobą, a co dopiero ma powiedzieć starsza osoba? Według mnie tragedia. Owszem, wszystko jest solidne, nic nie trzeszczy. Dodatkowo wszystko jest naprawdę ok, troszeczkę plastikowe, ale jak najbardziej w porządku. No ale cokolwiek wejść głębiej, zagłębić się w menu, w ustawienia komputera pokładowego, jest tragedia. Fajnym niuansem jest tak samo podświetlenie ambiente. No takie coś w Astrze za dwadzieścia pięć tysięcy, naprawdę szacun. Idąc do tyłu pojazdu, już niestety nie jest tak kolorowo. Przede wszystkim oła! Spadłem na twardą kanapę, która naprawdę jest twarda, jakbyśmy siedzieli na jakimś drewnianym stołku. Owszem, miejsce nogi jest wystarczająco, jak za mną, aczkolwiek powiem wprost, tu jest twardo, ale idąc na środek jest kurewsko twardo, jest wręcz tragicznie. Nie, nie, Astro, nie tak się umawialiśmy. Podsumowując, nasz dzień z Oplem Astrą spędziliśmy naprawdę nudnie. Nudnie jak flaki z olejem. Nie będę was oszukiwał, nie jestem fanem tej marki, ale chociażbym się chciał do czegoś bardzo przyczepić, naprawdę nie wiem do czego. Jest to auto do bólu poprawne, które może się podobać, ma więcej zalet niż wad, chociażby dlatego, że w końcu nie rdzewieje jak Opel, co dziwne. Ma naprawdę rewelacyjne jednostki napędowe. No i utrzymanie tego auta raczej nie pochłonie naszej kieszeni. Dla przykładu komplet tarcz klocków przednich dobrej marki kosztuje tutaj czterysta pięćdziesiąt złotych, naprawdę dobrej marki. Dla porównania do swojego B M W płaciłem ostatnio dziewięćset tego samego producenta.
Więc widzicie, jest to auto dla każdego. Owszem, może nie mamy jakichś tam emocji, że wow, jak to przyspiesza, jak się trzyma w zakrętach, ale naprawdę jeździ się tym samochodem pewnie i jesteśmy tego samochodu zawsze jakby pewni, że przyjedzie od punktu A do punktu B. Sprawdzi się doskonale w aucie, jako aucie dla córki, aucie dla żony, kochanki, męża, a również jako auto rodzinne, ponieważ w wersji Sport Tourer mamy ogromny bagażnik i myślę, że na Chorwację z Briankiem i Jessicą sobie bez problemu polecimy. Jest naprawdę bardzo fajne auto, które raczej polecę każdemu, tak? Ponieważ na siłę nie szukam problemu w tym samochodzie. Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, naprawdę bardzo Wam dziękuję. Liczę na Waszego suba, łapkę w górę, bo mega to motywuje, oraz komentarz, jakie macie odczucia z własną Astrą, ewentualnie jaką tematykę filmików chcielibyście w przyszłości oraz jakie samochody widzicie w przyszłości w naszych filmach. Ja jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i mam jedną informację. Jeżeli dokładnie tak ta Astra, ten egzemplarz wpadł Wam w oko, link do aukcji, gdzie auto jest dostępne, jest w opisie. Jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia. Cześć!